Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić własnego skina i wrzucić go do gry, żeby móc z nim chodzić. No to zaczynamy. Najpierw wchodzimy na ten link, co będzie w opisie filmiku, to jest dokładnie to. Tutaj mamy tak, jeżeli naciśniemy to, to nam wyskakuje lista innych skinów, którzy inni ludzie robili. I po prostu możemy sobie wybrać, ściągnąć, tu mamy też download, ściągnąć i wrzucić, jak potem pokazuję. Albo możemy zrobić sami, naciskamy byle gdzieś tu kolor i potem sobie malujemy tylko, widzicie, zmiany tutaj są. Jeszcze go możemy obracać, więc jest wszystko ładnie, tu ma serce. No. Tutaj dajemy nazwę tego skina. No to dobra, no to ściągamy go. Ja nie będę ściągał, ponieważ już mam swojego skina, nie chcę tego ściągać. No i tutaj wyskakuje nam nie w takim formacie, tylko że będzie to nazwa sch coś tam. No i zmieniamy ją na har. Następnie wchodzimy w uruchom i procent A P P D A T A i znowu procent. I wtedy wyskoczy nam to. Wchodzimy na Minecrafta, bin i tutaj mamy Minecraft, taki napis. I wypakujemy plik. Naciskamy OK. Czekajcie, najpierw to skasuję, bo tutaj mam, sam robiłem, to czekajcie jeszcze raz. Wypakuj plik. OK. To chwileczkę trwa. I wyskakuje nam taki folder Minecraft. Wchodzimy w to. Wchodzimy w mob. I tutaj pisze har. To zostawiamy i po prostu wrzucamy swojego hara tutaj. I naciskamy OK, tak. I wtedy po prostu zamienia się na tego, co tam był. Następnie dajemy wstecz, wstecz i robimy tak. Chociaż to tak. Otwórz za pomocą archiwum WinRAR. Wchodzimy, tutaj zostajemy, zapomniałem, niepotrzebnie wychodziłem. Wchodzimy tu w mob, znowu. A nie, w mob, cały mob folder wrzucamy tutaj. Naciskamy OK. I to się tutaj zmieniło. Gdzieś się data się ustawiła. I teraz możemy spokojnie skasować ten folder. Już mamy zmienionego moba w grze. Mam nadzieję, że mój taki jakby poradnik pomógł wam. Życzę miłej gry. Do zobaczenia. Cześć.